Zobaczcie, co ja tutaj mam. Jak wiecie, mój zakazany ogród jest znany z rabat na kartonach. Dziś opowiem Wam, czy warto robić takie rabaty. Opowiem Wam o plusach i o minusach tych rabat, jak również jak je wykonać. Zapraszam na ten odcinek. Za mną rabata na kartonach, która ma dwa lata. Rabaty na kartonach mają dużo plusów, no i wiele osób ciągle pyta, czy warto je robić, czy nie warto. Zwłaszcza dlatego, że są bardzo proste do wykonania i przynoszą ekstremalnie szybkie, fajne efekty. Jeżeli chcecie Wasze rabaty na kartonach wykonać, możecie śmiało już teraz łapać za kompost, za ściółkę inną typu kora, jak również za kartony i dzisiaj ze mną wykonać takie rabaty, ponieważ najlepsza pora roku na wykonywanie takich rabat to wczesna wiosna, wiosna do końca czerwca lub jesień, kiedy mamy niższe temperatury i wtedy nie musimy ich tak doglądać. No dobra, to teraz powiedzmy o największych plusach tych rabat. Pierwszym, największym plusem wykonywania tych rabat jest fakt, że nie musicie ściągać darni. Wyobraźcie sobie teraz, że musicie ściągnąć trawę z całej tej rabaty. Jest ona potężna, zabiera nam to bardzo dużo czasu, a przy rabatach na kartonach wystarczy, że trawa zostanie króciusieńko ścięta. Jest to pierwszy krok wykonywania tych rabat, ale o tym powiem Wam zaraz, ponieważ jesteśmy przy plusach. Drugi plus. Taką rabatę możecie zrobić w kilka godzin, bądź w zależności od wielkości cały dzień, jednak wykonuje się ją naprawdę szybko i jest to mniejszy nakład pracy niż przy standardowym robieniu rabat. Mało tego, nie stosujecie tutaj agrowłókniny. Agrowłóknina, już wielokrotnie wspominałam, niestety ma takie działanie, że absorbując wodę przy samych ściankach podłoża powoduje, że korzenie zamiast wchodzić w głąb, wchodzą na te ścianki agrowłókniny, aby pozyskiwać wodę. Przez to wiele roślin choruje, słabo się rozrasta i ma też słabszy wzrost. Przy rabatach na kartonach nie macie tego problemu, więc ogromnym plusem jest nie tylko czas, ale kolejnym trzecim plusem jest to, że rośliny fantastycznie rosną, super się rozrastają i mają fajną próchnicę w glebie, także spowodowaną przez mikroorganizmy, które tutaj się znajdują. Większość roślin na tej rabacie ma maksymalnie dwa sezony i tak naprawdę to jest ich drugi właśnie sezon lub mają dopiero rok. Ale co ciekawe, bardzo dużo roślin same się tutaj wysiało, ponieważ one super rosną w kompoście i właśnie brak agrowłókniny sprawia, że łatwo się wysiewają, łatwo się ukorzeniają i pięknie rosną. I to jest kolejny plus takiej rabaty. Jeśli zatem chcecie dowiedzieć się, czy warto robić takie rabaty, zdecydowanie moim zdaniem warto, ale jest kilka przeciwwskazań, w których ta rabata może nie wyjść, no i kilka minusów. I teraz przejdziemy właśnie do tych minusów. Chodźcie.
Powiem Wam, że bardzo ciężko jest znaleźć minusy rabat na kartonach, ale największe minusy możemy dostrzec w pierwszym sezonie. Tu mamy rabatę, którą wykonywaliśmy na jesień. E, super fajnie się przyjęła, natomiast ona jest na wzniesieniu. Jeżeli robicie rabaty na kartonach, najlepiej one się sprawdzają na płaskim gruncie, bo każde wzniesienie będzie powodować, że jednak zimą kompost czy ściółka będą troszeczkę spływać, rabaty będą się przesuwać, mało tego, przesuną się też kartony. Więc bardzo często pojawia się pytanie, czy trawa spod kartonów się przebija. Trawa spod kartonów się nie przebija, nie ma w ogóle takiego problemu, chyba że kartony w jakikolwiek sposób Wam się rozjechały. Zaraz Wam pokażę, jak najlepiej układać kartony, żeby nie mieć większości problemów, jednak często na skarpach po prostu tego nie unikniecie. I uważajcie też z chodzeniem po takiej świeżo otworzonej rabacie, bo też możecie właśnie chodząc przesuwać kartony i tym samym właśnie w tych miejscach łączeń będzie Wam wychodzić trawa. Drugim minusem jest złej jakości kompost. Ja bardzo zachwycałam się kompostem, który miałam do pewnego czasu, ponieważ w pewnej chwili okazało się, że niestety ma w sobie trochę nasion chwastów. Więc kompost powinien mi zaściółkować te rabaty tak, żeby w nich nie wyrastały chwasty, a niestety gorszej jakości kompost spowodował, że wyrosły mi nowe chwasty w ogrodzie. Warto znaleźć naprawdę taki kompost sprawdzony, fajny, żeby jednak nie było tego problemu, że w tym kompoście coś jest. A druga rzecz, jeżeli nie chcecie stosować kompostu, możecie zastosować korę. Ale do tego, co zastosować warstwowo do wykonania takich rabat, przejdziemy za chwilę. Możecie teraz zobaczyć, jak ta rabata super wygląda w momencie, gdy została utworzona na jesień. A ja Wam zaraz pokażę kolejną rabatę utworzoną na jesień, która odpowie na kolejne pytania odnośnie roślin cebulowych przy kartonach. I mamy kolejną rabatę, która powstała jesienią. Na tej rabacie też mamy lekki spadek, dlatego możecie zauważyć tu kartony, jednak nie są to kartony z jesieni. Te kartony dodawałam tutaj wiosną, ponieważ właśnie lekko ta rabata się przesunęła. Dlatego jeżeli macie taki problem, że macie jakieś zniesienie, wtedy odradzam Wam robienie takiej rabaty. Albo musicie dodatkowo zaściółkować wiosną ponownie je kartonami i ponownie dać warstwę kompostu. Wiosną bądź jesienią, zależy kiedy wykonacie te rabaty. Natomiast tu mamy rośliny cebulowe. Te rośliny cebulowe sadzimy przed położeniem kartonów, więc miejsce, które macie przygotowane na wykonanie rabaty na kartonach, najpierw obsadzacie roślinami cebulowymi, a następnie wykładacie kartony. Pewnie już czekacie na to, aż powiem, jak te rabaty się wykonuje, więc przejdźmy do tego.
No to co? Działamy! Pierwsza rzecz, trawa. Oczywiście musimy ją maksymalnie krótko ściąć w tym miejscu, w którym chcemy wykonać rabatę. Druga rzecz, kartony. Kartony mają znaczenie. Ważne, żeby były grube. Czasami w sklepach macie taką tekturę w rolkach i ona nie do końca się nadaje, ponieważ jest za cienka, trzeba byłoby ją nakładać kilkoma warstwami, a takie kartony naprawdę świetnie działają. Pierwsza istotna rzecz przy tych kartonach, nie mogą mieć nadruku. Niestety taka farba drukarska będzie Wam wnikać w glebę i nie będzie dobrze wpływać na mikroorganizmy, które w tej glebie się znajdują. Druga rzecz, wszystkie takie rzeczy jak na przykład taśma, folia, musimy ściągnąć, więc trzeba się troszeczkę z tym najpierw pobawić. Kolejna rzecz, kartony układamy na tak zwaną zakładkę, czyli one nie mogą leżeć koło siebie w ten sposób, natomiast musi jeden wejść pod drugi, żeby nie było między innymi żadnych przerw, przez które mogłaby się później przebijać trawa. Kolejna rzecz, bardzo istotna, to jest namoczenie tych kartonów. Dlatego pora roku ma znaczenie, ponieważ teoretycznie możecie taką rabatę wykonać nawet na wakacjach, ale wtedy będziecie musieli kilkakrotnie w ciągu dnia nawadniać te kartony. Jeżeli w jakikolwiek sposób przebijała Wam się trawa na Waszych rabatach, najprawdopodobniej kartony nie przylegały do tej trawy, więc istotne jest na tym etapie zmoczenie tych kartonów, ponieważ kolejny etap to już tylko przykrycie grubą warstwą kompostu. No właśnie, jeżeli zastanawiacie się, jaka musi być grubość ściółki na takim kartonie, to niestety jest to trochę minus, ponieważ przy dużej rabacie potrzebujecie ogromnej ilości kompostu, ze względu na to, że ściółka musi być praktycznie taka, czyli dwadzieścia do dwudziestu pięciu centymetrów minimum. Następne ściółkowania nie muszą być takie grube i również możecie zrobić też taki sprytny zabieg, czyli pierwszą warstwę wyłożyć trawą po skoszeniu trawnika w ogrodzie, a drugą warstwę dopiero wyłożyć kompostem i tym samym również utrzymać taką ściółkę. Warto jednak zastosować kompost, ponieważ kompost ma w sobie bardzo dużo mikroorganizmów i właśnie on wpłynie na żyzność gleby. Kartony również fajnie wpływają na glebę, ale właśnie dlatego, że lubią je dżownice. One przez cały okres budowania takiej rabaty szybko się rozłożą, praktycznie dwa trzy miesiące i te kartony już Wam znikną, a dżownice wszystko fajnie ściągną w glebę, ta warstwa się pięknie połączy i rabata będzie miała naprawdę super użyźnioną glebę. No dobra, ale w takim razie kiedy obsadzać taką rabatę tymi pięknymi roślinami? Są dwa sposoby. Jeden sposób to jest sposób bardzo dobry, ale wymaga czasu. Przygotowujecie taką rabatę rok wcześniej. Cała rabata się szykuje, wszystko pięknie, ładnie się łączy, a Wy po roku wsadzacie nowe rośliny.
Kolejny sposób to jest od razu obsadzenie tymi roślinami i to też można wykonać na dwa sposoby. Pierwszy sposób to jest później nacięcie kartonów, najlepiej na krzyżyk i wkopanie roślin. I tu musimy dalej uważać, żeby kartony nam się nie rozsunęły. Drugi sposób to jest najpierw kopanie roślin na rabacie, a później dookoła obłożenie ich kartonami. Jest to lepszy sposób, bo dzięki temu unikniemy rozsunięcia się kartonów, jednak wymaga więcej dłubania, wierzcie mi, wiem coś o tym, bo tak robiłam i będziecie musieli troszeczkę mniejszymi kawałkami również operować, kładąc taki karton. Jak widzicie, każda metoda ma swoje plusy i minusy, jednak podsumowując, metoda wykonywania rabat na kartonach ma głównie plusy i kto już spróbował, wie, że jest fantastyczna. Jestem bardzo ciekawa, czy macie już swoje rabaty na kartonach. Piszcie w komentarzu, czy macie bądź czy planujecie. No i cóż, subskrybujcie kanał Murator Ogroduje. Dziękuję Wam za dziś.